Witam wszystkie koziorożce na czytaniu tygodniowym od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego maja. I tak jak zawsze miłość, relacje, praca, finanse, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. I zaczynamy od miłości. Miłość koziorożec. Miłość, praca. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Tło czytania. Dziewięć mieczy. Dziewięć mieczy to energia takiego zamartwiania się, to jest niespanie po nocach, tworzenie w swojej głowie takich negatywnych scenariuszy, to jest po prostu takie myśli, których nie potrafimy odepchnąć, tak? Dobrze, co w miłości? W miłości pokazuje mi się rodzaj y, jakiegoś zniewolenia, y, uzależnienia, uzależnienia albo od, y, od osoby, od uczuć, albo po prostu używki mogą się też tutaj pokazywać. I to, co tu jest y, ważne, to jakby, że to uzależnienie to jest coś nowego. To jest coś, w co my, w co wpada koziorożec pod wpływem emocji, tak? To jest takie niekontrolowane, tylko spontaniczne. I tu pokazuje się, że jakby w tym tygodniu koziorożec zacznie patrzeć w innym kierunku. Jak, tu czuję taką energię, jakby, jakby miało przyjść coś nowego w, w miłości dla koziorożców, coś, co ma odwrócić Waszą uwagę od Waszego uzależnienia. Ale dopowiemy sobie, jeszcze tu dołożymy kart. Zobaczmy, co w pracy. W pracy pokazuje się yy, taka inteligencja, yy, rzeczowość. Yy, bardzo możliwe, że jesteście ekspertami w jakiejś dziedzinie i tutaj yy, pokazuje się rozwój. Rozwój, yy, rozwój w pracy, rozwój, w, który idzie w kierunku yy, waszej niezależności. Niezależności finansowej, niezależności takiej, że ja tutaj czuję taką energię, jakby koziorożec w tym tygodniu w pracy yy, Był w takiej energii singla, singla, czyli to, co robicie, jest zależne tylko od Was, Wy sobie sami wyznaczacie cele, sami je realizujecie. To jest taka samodzielna praca, mi się pokazuje, ale też i duży komfort tej pracy. I, i bardzo możliwe, że w tym tygodniu można liczyć na jakieś zmiany pozytywne. Ale też sobie jeszcze dorzucimy kart. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Tutaj pokazuje mi się kobieta, kobieta bardzo stateczna, taka dumna. W cesarzowej to jest energia kobiety, która wie, ile jest warta. I tutaj najważniejsze będzie jakby prawda o Twoich emocjach, u, ujarzmienie tych swoich emocji. Bardzo możliwe, że dla niektórych może też to tu oznaczać jakby mm, jakieś umowy, y, sądy związane jakby z byciem żoną, y, czy wszystko, co się kręci wokół stateczności i kobiecości. Dobra, zobaczmy, jaką radę mamy dla koziorożca. To już jest koniec kłamstw. Radą by było zakończ samo oszukiwanie się. Tu już nic więcej nie będzie. Chyba jakieś rozczarowania u, u koziorożca były w, w ostatnim czasie, bo tutaj mocno czuję taką energię zakończenia czy jakichś negatywnych, toksycznych relacji z innymi ludźmi, jakichś zakłamanych. Dobra. Zobaczmy, co tutaj karty nam jeszcze dopowiedzą. No tak, karty potwierdzają, że jakby jest uzależnienie, albo mężczyzna jest jakiś uzależniony, albo tu wychodzi energia pani spod znaku koziorożca, która była uzależniona od mężczyzny, który dawał jej takie złudne poczucie bezpieczeństwa, stabilności, taką energię męża. I tutaj doszło do tego, że ten człowiek bardzo rozczarował To mogła być jakaś młoda energia, młody, młoda relacja, czyli jakby tutaj nie czuję, że, że to jest były mąż, ale nie wykluczam. W każdym razie jest tutaj rodzaj rozczarowania, smutku, żalu, ale w tym tygodniu już pójdziecie w stronę równowagi i, i poradzicie sobie z tym. Tu jeszcze nie będzie wow, ani fanfarów, ani wielkiego szczęścia, ale dojdziecie jakby, mówię do tych osób, które były jakby takie rozbite, emocjonalne, to w tym tygodniu już pójdziecie w kierunku stabilizacji tych uczuć. Poradzicie sobie z tym. Super. Dobra. W pracy. W pracy tutaj sprawy mi się komplikują, bo tutaj pokazuje mi się energia stałości właśnie, takiej niezależności, nowych planów, ale też i tak jakby te, te plany na przyszłość i ten ruch w pracy wynika z jakiegoś rozczarowania. Tutaj pokazuje mi się taka energia jakby samotna kobieta, która została opuszczona, nie wiem, po rozwodzie, jest poraniona, czy po jakiejś relacji, znajduje w sobie siłę i jakby yy, odchodząc od uczuć idzie w stronę rozwoju w pracy. I jak najbardziej w pracy yy, da to efekt. Nie wiem jak z uczuciami, tak? Ale tu jest taki jakby pokazany motor działania, uciekania w stronę pracy. Dobra. I najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. To bardzo możliwe, że mm, będziecie mieli jakiś kontakt z prawnikiem. Yy, na pewno nie wszyscy, ale taka energia mi się to pokazuje. W każdym razie z taką osobą analityczną bardzo. I tu zostaną, zostanie odkryta albo prawda, albo yy, jakieś konkretne yy, decyzje zapadną. I, i to, to będzie miało wynik dalekofalowy, na, na efekty tego będzie trzeba poczekać. Yy, I teraz yy, może być tak, że, że to zburzy jakieś emocje, jakby ta, i te informacje, takie suche informacje, fakty, prawdy, w dalszej perspektywie jakby yy, Wzburzą jakieś bardzo wysokie uczucia, takie zakochania, takie trochę nierealne, tak jakby obniżą ten poziom ekscytacji, uczuć. No dobrze. Drogie koziorożce, zobaczmy w takim razie jeszcze, jakie przesłanie macie od aniołów na ten tydzień. Przesłanie dla koziorożca. Zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. <coughs> O, przepraszam. <coughs> No tak. Także, drogie koziorożce, skoncentrujcie swoją energię. Życzę Wam wiele silnej woli. Ukierunkujcie ją na swoje szczęście. Trzymam kciuki i do następnego czytania.